Halo.
Halo, dobry wieczór, panie Marcinie.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Zbliża się pan.
Proszę?
Zbliża się pan do nas.
Coraz bliżej, tak jest, tak jest. Jutro zamierzam być w naszych rejonach.
A gdzie pana zastaliśmy?
No więc tak jak planowałem, Solec.
A, czyli jest pan
Solec, sześćdziesiąt pięć kilometrów, tak.
ten już długi most kolejowy, widzi pan?
E, tak, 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 tak.
I jakie wrażenia?
No, <laughs> no jest długi, duży, no co co powiedzieć. Generalnie to długi odcinek był, to i już most nie robi wrażenia. <laughs>
Zmęczenie daje się we znaki bardziej niż wrażenia.
Już teraz tak, muszę, muszę powiedzieć, że już teraz zaczynam czuć, jak tak szczególnie te końcowe odcinki, te końcowe kilometry, to no to już zmęczenie jest. Ale za to bardzo ładny był odcinek do lądu. Jak zacząłem płynąć początek, to jest początek Krajobrazowego Parku Nadwarciańskiego. Przepiękna taka nostalgiczna warta, szeroka, takie pojedyncze krzewy, pojedyncze drzewa. Bardzo, bardzo taki, taki fa-, fajny te, odcinek rzeki. Do tego jeszcze dzwony z, tam z klasztoru pocyster-, pocysterskiego z lądu. Także bardzo, fa-, bardzo fajny odcinek.
Oprócz, czy dzień ogniskowy dzisiaj jest, czy nie?
Nie, nie, nie. Dzisiaj jest trzy cztery szybko spakowany i w namiocie.
Bo zapowiadał pan dzień ogniskowy, ale chyba...
Rano zamierzam. A dzień ogniskowy był w, przedwczoraj, czy wczoraj?
To proszę opowiedzieć, jak się udało panu rozpalić ognisko i, i jak to wyglądało.
Przedwczoraj. Przedwczoraj. Znaczy, generalnie skorzystałem z takiej, takie liany, r-, takie rośliny wysuszone były, pnącza na drzewach, to bardzo łatwo się paliło i podebrałem bobrom po-, część ich pracy. <laughs> No i sobie i trochę usmażyłem troszeczkę na kieł-, kiełbasę sobie usmażyłem na ognisku i wysuszyłem praktycznie wszystko, co miałem. Oprócz gumowców mi się udało wszystko wysuszyć z ubrań i tak dalej, porozwieszałem na kijach, także bardzo, bardzo, bardzo to był praktyczny i pozytywny dzień z tego względu. A wczoraj za to miałem nocleg, to miałem opowiedzieć, właśnie tak sobie myślałem, co dzisiaj opowiem, to wczoraj miałem nocleg, bo dosyć ciekawy, bo ja byłem na takim wzgórzu. Generalnie cały czas się wzdłuż brzegów yy, ciągły się takie trzcinowiska. To w ogóle jest osobny temat płynięcia w nocy i znalezienia miejsca. Bardzo, to bardzo jest najtrudniejszy element chyba pływania w nocy. Znalezienia czegokolwiek, żeby wyjść po prostu z tego kajaka. No ale udało mi się. Zazwyczaj jest tak, że jak gdzieś jakieś drzewa rosną, to od razu jest jakieś małe wzgórze, tam jest bardziej sucho, nie ma tych trzcin, nie ma bagien, no i rzeczywiście takie wzgórze wypatrzyłem. Z trudem, ale udało mi się wydostać na zewnątrz z kajaka.
Wciągłem kajak i tam generalnie się rozbiłem. To były takie trzy drzewa, płaskie miejsce, bardzo fajne takie, rozbiłem ten, ten namiot. No i długo nie trwa. Słyszę za namiotem, w zasadzie za namiotem, nie wiem, pięć metrów może, chrup, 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 chrup. Bóbr w ogóle przestał reagować na ludzki zapach, chyba że nie ma tego zapachu. <laughs> Generalnie już może już uznał mnie za swojego, że już tak,
Po ośmiu dniach wyprawy mógł pan już przesiąknąć zapachem rzeki.
tak, że tak, przesiąkłem błotem, bagnem i, i wszystkim dookoła, także w każdym razie nie reagował. No, wyszedłem z namiotu, popatrzyłem, na ile to drzewo jest realne, że, że my to w tą, tej nocy czasami nie ściął. Także do świąt mu jeszcze na pewno zejdzie. Od, odbiegł do wody, wskoczył od razu, chlup, tą kielnią uderzył ogonem. Za chwilę do namiotu z powrotem słyszę chrup, chrup, chrup. W zasadzie on nie ma wyboru, bo tam już drzew więcej nie było, to zostały te trzy ostatnie. No więc już mu nie przeszkadzałem. Generalnie cały czas, co się obudziłem, czy co w namiocie, to cały czas za tym namiotem sobie fedrował, nie? Także taki bóbr, który albo mnie uznał, albo się nie boi.
To był nocleg dwa dni temu czy wczorajszy?
<laughs> Wczorajszy, wczorajszy.
Ach, wczorajszy. A panie Marcinie, mam pytanie o to, jakie wrażenie na panu robią promy, które pan mija.
Co mijam?
Promy, czy są promy?
A promy, o właśnie, tak, tak, tak. No jest ten temat, to jest też bardzo ciekawy w zasadzie, bo tych promów tutaj w, właśnie na tym odcinku od koła jest, no nie chcę na palcach liczyć szybko ile ich było, ale jest ich kilka, z czego tak naprawdę jeden był yy, ten taki typowy, znaczy typowy, jeden był, który miał linę przerzuconą przez rzekę, ale akurat jest zima, więc większość tych promów jest nieczynna. Chyba w sumie z wszystkich promów, które mijałem, dwa tylko były czynne aktualnie, a reszta są odstawione z boku, poprzypinane. No, szczerze mówiąc, zastanawia mnie to, jak to funkcjonuje, jak to działa, ale yy, no musi, skoro są, no musi być tym ludziom tutaj miejscowym potrzebne, nie? No, na, na tą chwilę były dwa, dwa tylko takie, które były czynne, które widziałem, że, że są oznakowane i tak dalej, a reszta pozostałe były przypięte do brzegu.
Spodziewał się pan zastać taki widok?
Nie, nie. Szczerze mówiąc, jest to też jeden z elementów, które, które mnie lekko zaskoczyły. A, a nawiasem mówiąc, jedna z anegdot, która z tej wyprawy, <laughs> właśnie wyprawy, z tego, z tego spływu. Na jednym z promie była przypięta tabliczka, bardzo mnie to, to rozbawiło. Mówi, w trakcie przeprawy nie wysiadać. <laughs> Bardzo takie fajne to.
Tak, w samolocie też mogłyby takie wisieć.
No. Tak, tak, na tej samej zasadzie. W trakcie przeprawy nie wysiadać. No.
Dobrze, to już wiemy, jak dzisiaj minął pana dzień. Jak wygląda pana obozowisko?
Dzisiaj właśnie, powiem szczerze, ja nastawiłem się na to Gogolewo. Generalnie chciałem ciągnąć aż do tego Gogolewa, ale od w zasadzie już dużo przed Czeszewem, w ogóle generalnie cały, cały dzień był problem z jakimkolwiek miejscem, do wysi- żeby wysiąść z kajaka. Szczerze mówiąc, skorzystałem, w zasadzie nigdy nie korzystam, ale pierwszy raz skorzystałem z gotowej tej przystani kajakowej, yy, w, p, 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 no jak ta miejscowość na P?
Nowe Pyzdry.
W Pyzdrach, o, przepraszam, tak, tak, w, w Pyzdrach. Skorzystałem, bo generalnie cały czas płynie się korytem, które jest albo grubo zarośnięte trzciną, bez żadnego możliwości dojścia do brzegu, albo jak już przed Czeszewem zacząłem przepiękne lasy, zresztą czeszewskie tutaj, ale no skarpa, wał z prawej i lewej strony, że, że praktycznie dopłynięcie do brzegu i kombinowanie coś z kajaka, to, to, to jest zawsze jedno z większych ryzyk generalnie dla mnie, bo jakiekolwiek zamoczenie się, wpadnięcie, przesunięcie, nie wiem, zamoczenie, jest to dla mnie wielki kłopot. I szczerze mówiąc zastanawiałem się, jak ja to w nocy ogarnę, bo generalnie to pływanie w nocy to jest takie wszystko bardzo czujne. Jak ja wysiądę z tego kajaka generalnie przy takich wysokich skarpach. No i minąłem Nowe Miasto, minąłem most, płynę, odliczam sobie te kilometry kolejne, które, bo tak chciałem dopiąć do tych siedemdziesięciu, akurat <laughs> właśnie w Gogolewie by byłoby tam już grubo, dwa, dwa kilometry ponad siedemdziesiąt. I w pewnym momencie skończy, skończyły się wały i tak patrzę w jedną stronę, stoją trzy drzewa. Podobna sytuacja jak wczoraj. Stoją trzy wielkie, piękne drzewa. Takie na otwartej przestrzeni. Podpłynąłem, rzuciłem latarką po brzegu, no i patrzę, rzeczywiście jest w całej skarpie jest wybrane miejsce, tak jakby kiedyś było, nie wiem, brud, jakby ktoś kiedyś bydło może wpuszczał do tej rzeki. No w każdym razie płytkie, ładne wejście do, do brzegu. I jak już się wbiłem tam kajakiem, to już stwierdziłem, to już te pięć kilometrów w lewo czy w prawo, to już tak nie ma tego znaczenia, bo tu wiem, że jest, jest dobrze, nie? No i rzeczywiście wychodzę na górkę, pięknie, płasko, góreczka, przy te drzewa dookoła, tam trzciny, jakieś tam jakieś krzaki, a tutaj tak czysto, więc no jest to taka cecha rozpoznawcza, szczególnie jak płynie się w nocy.
To jest prawy brzeg rzeki czy lewy?
Yy, to jest yy, lewy brzeg, lewy brzeg.
Próbuję tutaj na mapie znaleźć mniej więcej, w którym miejscu może pan się znajdować, ale
No, tuż przed mostem, tuż przed mostem.
tuż przed mostem. I widzi pan most, tak?
Yy, nie, widzieć nie, nie, nie.
Mhm. O, to przed zakrętem. Mniej więcej potrafię sobie wyobrazić, w którym jest pan miejscu.
Tak, tak, leciutko przed zakrętem, tak, tak, tak.
I dzisiaj co? Kolacja, ognisko, czy...
Nie, kolacja już bardzo szybka kolacja, herbatka i, i trzeba spać, bo trzeba rano wstawać. <laughs> Jednak te, te, te odcinki, te, te sześćdziesięciokilometrowe to już swoje robią.
Bo dzisiaj sześćdziesiąt pięć, to jest, można powiedzieć, rekord trasy.
No, gdzieś sześćdziesiąt pięć, tak. Tak, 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 tak. No miało być siedemdziesiąt, no powiem szczerze, miało być siedemdziesiąt. Trochę jestem zły, bo teraz jak już wysiadłem, trochę odpocząłem, można było pociągnąć jeszcze. No ale już jest jak jest.
Połowa trasy dzisiaj minęła.
Tak, minęło.
Zdjęcie tam panu wysłałem, trzysta sześćdziesiąt pięć.
Tak, widać właśnie, że sukces.
Ja też się cieszę, że czterysta, czterysta trzydzieści, yy, czterysta trzydzieści, że czterysta kilometrów już za mną też naprawdę. Jak minąłem trzysta trzydzieści, to kolejny taki jakiś był mój element taki, że czterysta kilometrów już za mną, nie? Już zostało tylko trzysta trzydzieści do, do przodu, także już z każdym dniem bliżej jakoś tak mi się wydaje. Mimo że odległość jest ta sama, nie?
No i,
Ale jakby największa trudność już jest za mną.
i jutrzejszy dzień,
I jutrzejszy dzień. Płynę do Śremu i ze Śremu pod nasze okolice. Myślę, że to będzie gdzieś w okolicy albo Sowiniec, albo tutaj między Krajkowem a Sowińcem na tym odcinku gdzieś zanocuję. Taki jest plan, to będzie gdzieś w granicach też sześćdziesięciu kilometrów.
czyli po stronie Mosiny, może przy ujściu kanału Mosińskiego.
Nie, chyba tutaj wcześniej, bo do, do kanału Mosińskiego, do Rogalinka to bym miał prawie sześćdziesiąt kilometrów.
pięćdziesiąt cztery kilometry.
pięćdziesiąt cztery wyjdzie wtedy?
Tak, do Rogalinka pięćdziesiąt cztery kilometry. Jeśli jest pan w tej chwili na trzysta dwudziestym kilometrze,
trzysta dwudziestym jestem, tak, tak, tak.
tak, to już tutaj liczymy. trzysta dwadzieścia odjąć dwieście sześćdziesiąt sześć, na którym znajduje się Rogalinek, to jest pięćdziesiąt cztery kilometry.
A, no to widzi pan, to nawet szybko sobie nie policzyłem nawet tak dobrze, ale nie, myślę, że raczej sobie gdzieś tutaj na moim leśnictwie za, za, zanocuję tutaj bliżej, bliżej, bliżej na Sowińcu, gdzieś tutaj na Biała Góra, gdzieś w tych okolicach.
Takie szybkie obliczenia. O, przepiękne miejsce. Czyli jutro będziemy mieć połączenie z Białej Góry, a być może podjedziemy do pana i nagramy na żywo z panem rozmowę. Czy jest taka możliwość, czy nie życzę pan sobie obecności i przeszkadzania?
No zobaczymy. No, nie, myślę, że wszystko do ogarnięcia.
Dobrze, to może jutrzejszy odcinek.
Ale dzwonimy się jutro, zobaczymy, jak będzie po drodze.
Dobrze, to, to w takim razie co? Jutro mamy nadzieję, że po, uda się powitać pana no, przejściowo w, u nas na miejscu, albo raczej u pana, na terenie pana nadleśnictwa, jak rozumiem, tak?
Tak, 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 tak. I, i mojego leśnictwa, bo moje leśnictwo właśnie przylega, właśnie tam Biała Góra to jest mój oddział pierwszy mojego leśnictwa Grzybno.
Świetnie, dobrze, to w takim razie życzymy dobrej nocy, odpoczynku i, i powodzenia na jutrzejszy dzień.
Dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia.